Twitch Alert? Ty, to z Twitch Alert leci. Twitch Alert, zabawa! To już koniec? Ale są mędy jebane z tego Twitch Alert. Co to było?
Dajcie skrzynkę.
Channel switched.
To jest kurwa. Co to? Dobry? Cześć mamiko. Cześć Helena.
Jezus Maria. No, chuj tam. No już siedzę. O szkarba. Ty, kabel gdzie?
Co?
Kabel mi się wciągnął. Nie spodziewałem się, że taki cienki ręcznik sobie podsadzisz.
To nie będziemy na ciebie czekać, dawaj kogoś kurwa w zamian.
Pierwszy lepszy.
Pierwszy lepszy i myślisz, że wyschło? Później ja będę twarzą w coli spał.
Przynajmniej nie będzie ci się chciało spać.
Nie, dobra, no bo nie, bo...
No przestań, matka, o co ci chodzi?
No mnie o nic, no ale no jak to wygląda? Jak kamera jest na ciebie teraz na streamie.
No właśnie, kurwa, otrząśnij się, bo tutaj jest... No, wstyd troszkę.
Tomasz mówi, że zaraz dzwoni i że ten pies jest brany pod opiekę specjalną, bo nie, to nie jest model przyzwyczajony do pływania w coli.
Tak. Bzylu niech z Kanady jakiś wyśle nowy materac.
Zero materac.
Gdy wieczorne zgasną zorze, zanim głowę do snu złożę,
Modlitwę moją zanoszę Bogu Ojcu i Synowi. Dopierdolcie sąsiadowi. Dla siebie o nic nie wnoszę.
Tylko mu dosrajcie proszę. Kto ja jestem? Polak mały, mały, zawistny i podły.
Zapomniałem ogolić.
Jaki znak mój krwawe gały, oto wznoszę swoje modły do Boga, Marii i Syna.
Zniszczcie tego skurwysyna, mego rodaka, sąsiada, tego wroga.
Trzy.
No, czwarty szybko dojedziemy i tam.
Czwarty na 3-1, no.
Proszę spierdalać ode mnie.
Znowu się
Mateo, widzę cię.
Co?
Widzę cię.
Ja skręcam.
No, faktycznie skręcam. Ej, nie! Kurwa, Jędrek, no!
Rozjebani jesteście, nie? No jebać wam.
Ja pier... Co?
Nie, a bez kitu, ale to było dramatyczne.
Nie, dobra, ale mnie nie ma już, Tomasz.
Mnie też nie ma.
A ty czekaj, to był ON czy tragedia?
Pago chuju. Chodź na pięść na
Zamknij mordę, bo cię rozjebie, frajerze.
Ty, bo będzie ciężko, nie?
Co ty myślisz, kurwa, frajerze jebany?
Poczekaj, poczekaj.
Co?
Rozjebać cię?
No dobra, mów.
No dawaj.
Dawaj, wypierdolam sylweczkę.
Ty albo wiesz co, weź sobie Raef.
Adre, tak.
Mordę zamknij. Ja mam spodnie z wełny, to się przestraszyłem.
A z wełny, o i koszula z jedwabiu.
Z pizdy chyba.
Niech z pizdy to masz klatę.
Mam na klacie tyle włosów bzylu, ile ty na brodzie, kurwa. Tomek!
A to co to?
Co?
Co to się stanęło?
Tomek powiedział to samo, co ty, nie rób tak.
Dobra, grasz z nami grida?
Tak, tak. Kto to śpiewa? Nazwisko. Ty. Ty jesteś prawdziwy czy fake?
Fake.
A to jebać, idę, cześć.
No nara.
Who is this?
Zapewne Matwiej.
Matwiej pewnie, no też tak sądzę.
Pochwalony.
Jesz, jesz.
Niero?
Nie, Ro, co ty tu robisz?
A nie wiem.
Z Machoniem idziesz grać w Lola?
No.
Głos ci się trochę zmienił.
A wiesz.
Co?
No wiesz.
Albo trolujesz.
Ale dziwny głos taki.
Ej, jak to nie jest Niero?
To kto to?
Mateusz, słyszysz już? Masz słuchawki?
Mateo?
Mogę w koszuli dzisiaj spać?
Nie ma nawet przy komputerze.
Nie.
Jak? Czemu?
House cheater.
Ja nie mam się przebierać.
Jaką kurwa zgon ma? W szoku kurwa ciężkim.
Przebierzesz mi?
Kurwa, nie wiem, co go tak trzyma. Chyba kawę jebnął, bo ten Red Bull to by go zabił.
Żeby cię guzik w sutę obtarł.
Mateo.
Jakiego już suszyć zaczyna, ty. O czym ty mówisz?
No to jak suszy, to się przepija kurwa, a nie wodę pije. Kurwa.
A co?
Skoro jego już suszy?
No to się przepija wódeczkę.
Na rynku głównym w Krakowie.
Taktycznie to było.
Chyba mać.
Robiłem tak. Z dziewczynami.
Że obracałeś się o 360?
No kto tu
Na rynku.
A jak?
No ty tak jedziesz.
No zobacz.
Karolina to nie taniec z gwiazdami.
Zabiłem.
Weźcie tego Ruska.
Zabiłem na miejscu. Żałuję trochę. W życiu tak nikogo nie zabiłem jak jego. Ale to było albo ja, albo on. Musiałem.
I do tego odrzucony. Chcę tak bardzo pierdolić się z tobą. Chcę tak bardzo pierdolić się z tobą. Chcę tak bardzo pierdolić się z tobą. Chcę tak bardzo pierdolić się z tobą.
Ty, ale dlaczego co innego leci u mnie, a co innego u Song Requestie, a co innego Mateusz?
Nie wiem, też tak.
Posłuchaj tego. Dziewczyno.
Czytam.
Wciąż cię dotykać, mówić, co do ciebie czuję. Słuchać, co ty mówisz, że tego potrzebuję. Wyczytać swoich oczu, całować swoje.
Tomasz, Tomasz!
Jebany trzy kurwa multikonta, więc
Tomasz, po pierwsze Energik, daj mi UB, nie wiem, Uzbekistan, coś. I zobacz, jak gracz teraz cię wyzywa na czacie. Zobacz na to.
Bratem, dam 500 dolków za bzyla stały perm.
Dobra, Graczol dał 3 dolki, żeby mnie zbanować za 500? Gdzie on 500 dolków kurwa widział ostatnio kurwa na komunii chyba.
Ty słyszysz, co się dzieje na głośnikach, w słuchawkach? Nie. Zrobi graczu tam 3 dolki, żeby mnie zbanowali za.
Mamiko.
To ja. Przyszłam się przywitać.
Okej.
Co robicie?
No, czekaj. Ja czekam na kolegę, będziemy w Lola grać.
A w co będziecie grać?
W Lola.
A, to miłej gierki.
Aha.
Halo, halo!
Halo?
No Zedy, co tam?
No, a spoko, co tam?
Co robisz?
No, czekaj.
Oj, graczu jest na czujności.
Dobra, włączyłeś tego grida?
H1 mówisz, żebym włączył.
Zaraz cię kurwa usunę normalnie z tego Twitcha.
Żartowałem przecież. Źle mi się kliknęło.
Dlaczego tak oszukujesz i mówisz nieprawdę? I teraz
Bo mam tylko wódka mi została, bo whisky już nimo.
Jesteś niemiły.
Majty w dół, pieniądze na stół.
Ja bez majtek.
A pieniądze?
Bo nie było rozmiaru.
Nie mam.
1-0.
Tu się zgadzam.
Dope dzisiaj kurwa moc.
Tak się dogadaliśmy. Co? <laughs> Myślałem, że wiecie.
Jak ja kurwa cię usuwam ze znajomych, nie? Na Facebooku.
Jak ona normalnie szyła te druciane łyżki. To ona mówi, że mi nogawki może po koleżeńsku.
Niż hashtag, nie? Naprawdę szyła druciane łyżki.
Nie, najmocniejsza to była piosenka.
No wiem, to dla Graczola akurat. Graczol masz. Graczol! Graczol, masz coś dla ciebie.
No i chuj. I poszedł.
Znaczy Graczol nie lubi wąchać odwrotnej. Majtki chcesz, Graczol?
Mówisz?
Już ci pokazuję rozmiar.
Nie, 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 czekaj, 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 bo ja mam jeszcze jedną sprawę do niego.
Dobra.
Proszę, nie.
Okej. Dla ciebie wszystko.
Co to kurwa za wełniane stópki?
To są skarpety na lewą
Owen? Owen, to twoje?
Nie masz. Nie gdzie? Owen na
To już niech się cieszą, masz. Czekaj, Graczol.
Tak, on chyba się rozbiera.
Żuj mi tutaj emeczkę.
Ej, serio.
Ciąga majty przez głowę.